Cześć, słuchajcie Patoarchitektów. Prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki na patoarchitekci.io albo gdzieś góra, dół ogarniecie temat. Dobrze, Łukaszu, co tam wyszperałeś?
Prezent gwiazdkowy dla ciebie, <laughs> Szymonie. Przepraszam was, nie usłyszycie już radosnego śmiechu, ale mina Szymona jest świetna. W Visual Studio Code jest sobie taki REST client i Szymon, ty to używasz w ogóle do dokumentowania REST calli.
Tak, dla kontekstu, co on w ogóle robi? To jest, ma dla pliku z końcówką HTTP, pisze się normalny tekst i tam określa jeszcze to jest get, post i tak dalej. Link, ładne można body, super przejrzyste, jeżeli chodzi załóżmy o dokumentację, szkolenia, o cokolwiek, nawet testowanie calli właśnie zapytania HTTP.
I taki duży plus, tam w zależności od tych, ogólnie leży sobie z IDE. To jest duży plus i z kodem źródłowym. To nie jest Postman, Insomnia czy cokolwiek otwarte na boku.
Super działa z kodem, tak, rewelacja.
I słuchajcie, ja to wziąłem, bo pojawił się akurat na devblogu Microsoftu, na ISE Developerze, jednym z tych blogów, które są właśnie API testing z HTTP Files and REST Client, bo to są dokładnie HTTP Filesy, tak to się określa. I jedna rzecz, która mi przykuła uwagę, czego mi brakowało, to słuchajcie, coś do wywoływania tego, jakiś runner do tych testów. I okazuje się, że ktoś nad tym siadł i jest sobie HTTP jak i w postaci pluginu w Visual Studio Code, jak i po prostu paczka NPM-owa, którą można zapiąć jako runner. I co jest piękne, można te testy załadować do CI/CD i opublikować z tego JUnit, czyli taka pierdoła, która może ułatwić automatyzację testów API.
I przede wszystkim też prowadzenie tego, że nie będzie to tylko dokumentacja, która tam sobie żyje na boku, ale będzie to też coś, co faktycznie można ładnie obtestować, można ładnie omówić. I jeszcze patrzę, też prowadzili ładnie zmiany środowiskowe, których też brakowało przez jakiś czas, więc to wygląda świetnie.
Nie, to tak, tutaj obsługa jest fajna, czy sposób właśnie, jak zobaczymy sobie środowiska. Dużo rzeczy, które było w sumie, jak popatrzymy, Postmanie na przykład, czyli właśnie środowiska, inne takie rzeczy.
Bardzo dobrze.
I od strony IntelliJ też jest obsługiwane, więc nie patrzcie, że VS Code, ogólnie szeroko można tego użyć. Dobra, co u ciebie?
U mnie ciekawy link slackowy, o tym link podwójny właściwie można powiedzieć, bo jeden kontekst jego to jest wprowadzenie do cell architecture, czyli architektury komórkowej, można tak to powiedzieć.
<laughs>
Nie jest to takie głupie. Nie, śmieję się, nie jest takie głupie.
Nie, wiesz co, nie, przewinęło mi się to samo w kontekście Dashdora, czy jak to tych kamerek Amazona. Dokładnie też pojawiło się coś Czuję, że zaraz na to będzie moda, na to pojęcie coraz większa.
Ma to jakiś sens, ale w ogóle o co chodzi? Chodzi o to, tak naprawdę, pomysł absolutnie nie jest nowy. Może wyjdźmy od problemu, jaki miał Slack. Slack miał taki problem, że Slack w ogóle ciekawostek jest w jednym regionie, ale w wielu zonach. Ciekawe swoją drogą, no nie? I to działa tak, że mają tam jeden storage centralny, który jest wysoko spójny, wszystko spoko. Różne regiony użytkowników faktycznie, gdzie chodzą, one idą do różnych availability zone. Te zony raczej komunikują się w ramach siebie, ale nie zawsze niektóre calle idą po prostu między zonami i tak dalej. I problem, jaki mi się pojawił, to jest to, że gdzie niektóre zony miały awarię i potem mieli tak zwany szary błąd, szarą awarię, czyli że serwisy widziały różny poziom dostępności różnych serwisów i niektóre po prostu czekały, niektóre się wywalały i tak dalej, musieli ładnie manualnie zrobić drainage serwisów, żeby generalnie przełączyły się na działające serwisy i żeby to było spójne. Więc teraz stwierdzili, że jak pójdą, jak to rozwiążą generalnie, nie? To problem jest taki, że zamiast mieć jeden centralny store, to zrobią taki myk, żeby serwisy, które są gadają, były w tej samej zonie, żeby nie było cross zone w komunikacji sieciowej pomiędzy zonami.
Cross zone.
Więc teraz jak będzie wyglądało? Idzie request, on jest load balansowany na poziomie tego requestu, idzie do odpowiedniej komórki, ta komórka ma warstwę aplikacyjną, warstwę bazową, swoją lokalną dla tego konkretnego użytkownika i tych komórek może być dużo, one są automatycznie tworzone, automatycznie niszczone, znaczy będzie tworzone w tym kontekście i żeby mieć spójność raportową, to wszystko idzie sobie do data lake'a. Czyli upraszczając ten cały pomysł do jednego zdania, mamy routing na poziomie HTTP i izolację na poziomie HTTP. I tworzymy shardy dla baz danych i dla warstwy aplikacyjnej de facto. No nie? Więc pomysł nie jest niczym rewolucyjnym.
Raczej to też nie gdzieś się jako pojęcie deployment stampów gdzieś pojawia się, czyli weź zreplikuj x razy daną architekturę i włącz replikację na poziomie danych, więc nie jest niczym nowym.
Nie jest niczym, jest ciekawe faktycznie, bo trochę upraszcza sieciówkę. Co mnie tu najbardziej zaciekawiło, to jest to, że jeżeli ten element się, ta pomysł architektury się rozrośnie, to co tu w momencie wejdzie? Bo w tym momencie AWS próbuje zrobić automatyczne wsparcie dla automatycznego tworzenia komórek. Czyli co to znaczy? Znaczy generalnie, że tworzenie shardów dla baz danych będzie łatwiejsze, co doskonale wiemy, że to jest upierdliwe jak nie wiem co po prostu w tworzeniu się systemów właśnie do takich dynamicznych bardziej. Bo tam trzeba kombinować z różnymi IaC-ami, jest to takie trochę, trochę słabe.
Znaczy, jedna ciekawostka z tego dla wyznawców multi-cloud i multi-region. Zobacz, the most of our core computer infrastructure resides in multiple availability zone within singular region.
Tak, no i tu właśnie widzimy, Łukasz mnie nie słucha generalnie, <laughs> mówiłem na starcie.
<laughs> Ale nie, nie, ty mówisz tylko dla mnie to jest taka, wiesz, kwintesencja tego. Ja to słuchałem, tylko taka kwintesencja, że korowe. Dobra, jestem ciekawy jak z GDPR-em i innymi rzeczami, ale to zostawmy i nie znęcajmy się w tym momencie.
Tak, ale ciekawe, wielki serwis w jednym regionie, koniec, kropka, jeden cloud.
Core wielkiego serwisu, core wielkiego serwisu, już nie bądźmy tacy ten.
Tak.
Dobra, kolejna rzecz, która jest fajna historia, jest sobie Teraz to się nazywa Ivanti Connect Secure, kiedyś to był Pulse, wcześniej jeszcze Juniper, czyli taka sieciówka do VPN SSL-a, rozwiązanie do VPN SSL-a. I tutaj co się zadziało, słuchajcie, jest to ciekawe, bo akurat miałem rozmowę z klientem, czy wyłączać, czy nie wyłączać urządzenia, które mają w firmie. Dosłownie tego typu dyskusja, bo musiałem doradzić jednemu klientowi, co z tym zrobić. I słuchajcie, jeżeli popatrzycie to, co będzie w linkach, to na temat, jak wygląda ta podatność, czyli jak możesz zdobyć reverse shella z rootem na urządzeniu, nie mając do niego żadnego dostępu.
Przerażające.
I teraz słuchajcie, jest tak, że sobie poleciały sobie jakieś zero day'e. Z 2 tygodnie temu odpowiednik CERT-u w Stanach, czyli tej Cyber Security Agency, wydało komunikat do wszystkich agencji rządowych: proszę natychmiast odłączyć te urządzenia z prądu. W trybie natychmiastowym. Taki poleciał komunikat. Też z klientem siedliśmy, zobaczyliśmy, jak wyglądają te zero day'e i mimo że spatchowane, sprawdziliśmy, czy właśnie urządzenie nie było zbackdoorowane tym, co jest znane, i to, co klient zrobił, to stwierdził jednak, że trzeba to wyłączyć, patrząc się. I czemu trzeba było to wyłączyć? Bo to jest ciekawe. Słuchaj, Szymonie, tam jest chyba w drugim linku, można zobaczyć w part 2, w szczególności polecam. Jest dokładnie opisany, w jaki sposób działa to pod spodem. I co się okazało? Ktoś napisał customowy serwer HTTP, a reszta to były Perle i Pythony pod spodem. I teraz patrząc się, obraz taki, żeby dostać taki obraz systemu device'u nie jest trudno, bo jest w cloudach w wersji trialowej możesz zapalić, więc dostajesz obraz na przykład w postaci VHD dysku cały do analizy ktoś dostaje. A kod nie będący obfokusowany w Pythonie, w Perlu zawsze wygląda, jakby był obfokusowany. Tak, ale całość jest ten. Jak sobie popatrzymy, to całość szła do de facto sprawdzenia całej układanki pod spodem tego, co jest. Więc to jest ciekawostka, jak teraz rzeczy, które nazywamy od bezpieczeństwa innych rzeczy, w szczególności takie appliance, że tam nie jest do końca bezpiecznie.
Znaczy, powiedziałem, że problem jest inny tak naprawdę. Wiele osób zakłada, że jak to jest hardware, to będzie bezpieczne, w ogóle nie ma problemu.
A tam jest po prostu Linux z tym wszystkim, co...
To jest zwykły komputer tak naprawdę. To się niczym nie różni. To jest zwykły komputer, który po prostu ma software, którym się mniej trochę interesujemy de facto. I z racji na takie, można powiedzieć, ignorancję, w pewien sposób ignorancję de facto, nie patrzymy na to tak uważnie, to dla mnie to jest dużo większa podatność tak naprawdę.
Tak, więc całość do dzisiaj tego, wiesz, nie zostało to popatchowane.
No to to jest dopiero przerażające.
Jeżeli sobie popatrzymy na całość zabawy, teraz jest fajne, chyba jest podatność, że można jednym curlem przejąć urządzenie do tego stopnia.
Nieźle. Znaczy, to tylko pokazuje, że samo testowanie aplikacji w izolacji nie ma sensu. Trzeba to testować na realnym deploymencie, jak to będzie w ogóle wykorzystywane.
Tak, więc całość jest niezła tej układanki.
Dobra, to ja skontynuuję temat, jeżeli chodzi właśnie o bezpieczeństwo. I też nawiązanie w ogóle do odcinka, który nagrywaliśmy poprzednio tak naprawdę.
Mianowicie DAST. Co się fajnego wydarzyło? GitLab odpalił, miał, a teraz odpalił swoją wersję generalnie narzędzia do testowania dustowego aplikacji, czyli na czym się to skupia tak naprawdę, że w tym momencie dajemy w pipeline CI/CD, bardzo ważne, więc bardzo fajne, dajemy odpowiedni zestaw URL-i i o ile to wcześniej działało na alertach zapowych, to teraz przerzucili się na własne i teraz tak, to umie się uwierzytelnić, umie crawlować, czyli przychodzić po całej stronie, wyszukiwać, umie robić pasywne skany i umie robić aktywne skany aplikacji www. I to jest super kontynuacja właśnie rozmowy, którą mieliśmy poprzednio, jak wpiąć i jak te narzędzia powinny być wykorzystywane. Jestem ciekawy właśnie, czy ktoś z was może korzysta z faktycznych, realnych odczuć co i jak, ale super krok w bardzo dobrym kierunku, więc mnie to bardzo ucieszyło, że się dzieje. No, takie w kontekście bezpieczeństwa. Co tam ty masz jeszcze?
Dobra, dwie rzeczy Copilotowe. Po pierwsze, nie wiem, co o tym myśleć, ale jest chyba dobre. Copilot in GitHub Support.
Dobra, okej.
Tak, i teraz jest tak, wiesz, jeszcze się nie zagłębiałem, ale de facto możesz odpalić sobie, zamiast zrobić ticketa, rozpocząć od czata z Copilotem supportowym.
Czyli to jest w sumie genialny pomysł. Realnie? Tak.
W sensie inaczej, dobra baza wiedzy i sposób rozwiązania requestów, linki do dokumentacji przy skali GitHuba i innych takich rzeczy jest to dobre.
Mi się w tym momencie wydaje, że to jest idealny sposób, w jaki Microsoft może testować swój nowy produkt w przyszłości do właśnie obsługi supportu. Obszar świetny. Rynek na to jest fenomenalny, za to po prostu straszne pieniądze idą na support, więc bym się nie zdziwił, gdyby za chwilę był taki produkt w Azure bardzo specyficzny właśnie do supportu.
Druga rzecz, która jest przy Copilotach GitHubowych, to do czata Copilotowego. Ja teraz już z tego trochę korzystam. Pojawiła się komenda /doc do generowania i to Visual Studio i Visual Studio Code, żeby za pomocą Copilot chata dogenerować dokumentację i opisy. I muszę powiedzieć, że mało na to przeklinam. Teraz musiałem zdokumentować kawałek sobie, komuś pomagałem napisać kawałek Terraforma i żeby ładnie zmienne inne rzeczy podokumentować, to de facto praktycznie nic nie napisałem poza pisaniem /doc i akceptowaniem wersji.
Znaczy w ogóle ten opisy, jeżeli chodzi nawet o PR, komentarze, tak dalej, commity, to działa dobrze. To działa naprawdę bardzo, bardzo dobrze, bym powiedział. Także tak, też jestem pod wrażeniem tego, co Copilot umie zrobić ładnie.
Inaczej, i co ważne, nie rozpisuje się. <laughs>
Co mnie fascynuje, to właściwie za chwilę generujemy dokumentację Copilotem, tylko potem, żeby inny Copilot umiał ją czytać i generować kod tak naprawdę.
Tak, witamy w multi-agent <laughs> świecie.
Dobra, to ja mam ciekawy, znaczy jeszcze parę linków, ale taki ciekawy temat, który właściwie zaczęliśmy trochę przed nagrywaniem.
Request response na RabbitMQ jako sposób na skalowanie requestów synchronicznych do backendów. Wpis o tym, jak to zrobił last minute, cała strona do wyszukiwania lotów, tak dalej, tak dalej, tak dalej. I twoja reakcja była taka sama jak moja reakcja generalnie. Co za głupi pomysł, no nie? Bo faktycznie Rabbit ma tą opcję generalnie, że mamy jedną kolejkę wysyłamy, potem drugą odpowiadamy, tak dalej. I oni opisali to ładnym artykułem Evolution of High Performance System from Synchronous to Seamless Scalability. No i teraz co im to daje właściwie? Daje, oni tam w ogóle się rozpisują się, że to w ogóle jest super, że tu rozdzielili zależności, mogą teraz wdrożenia robić różne i tak dalej, tak dalej, tak dalej. No, trochę może przekombinowane i trochę może za dużo tam reklamy wrzucili. Ale twoja reakcja była potem tak jak moja, że generalnie po co właściwie? To nie w tym kierunku i ogólnie request response, o ile jest rabialny i można go robić, to na kolejkach nie ma sensu. Nie powinno się go robić.
De facto takie coś miało sens dla mnie zawsze, bo w MQTT też jest coś takiego, AMPQ, i wykorzystujesz to przy IoT, żeby dostać od razu zwrotkę z komendy, inne takie rzeczy. Z zupełnie innego wzorca. I druga rzecz, jak mamy, jeżeli budujemy klasyczne aplikacje w DMZ, kiedy aplikacja sama z siebie nie może inicjować ruchu do wewnątrz naszej sieci, to gdzieś tam takie scenariusze były akceptowalne, o tak.
Tak, ale teraz jedno uzasadnienie, czemu dla nich to potencjalnie ma sens i czemu to jedną rzecz ułatwia.
Tak.
Jeden problem, który masz, no to możesz ten load balancing jak najbardziej zrobić na poziomie requestów HTTP, ale w tym momencie musisz wiedzieć ładnie i ten load balancer musi być świadomy, jak jest obłożenie na którym nodzie i gdzie to zrobić. Po prostu, żeby nie robić round robina i akurat round robinem trafiasz na node, który jest po prostu totalnie zarąbany, nie może działać. Oparcie tego na kolejkach daje ci automatyczne skalowanie bez tej pętli zwrotnej generalnie o informację o obłożeniu.
No tak, bo to worker, który podniesie, odpowiada na sesję.
Dokładnie. Znaczy, że on ma ten moment przerobowy i ma te możliwości, żeby to zrobić. Także dziwne, przekombinowane, na pewno nie jest to takie piękne i nie jest taka rewolucja, jak ten artykuł to opisuje, ale ciekawe.
Inaczej, jak mówisz, ok, to jest tam rzecz, tylko słuchaj, jak z drugiej strony o tym myślę, prościej utrzymać load balancer niż Rabbita do wysokiej przepustowości.
W zupełności z tym zgodzę. Ewentualnie konfiguracja dobrego skalowania tych backendów, żeby po prostu były dobrze skonfigurowane.
O Rabbicie uwielbiam akurat. Piotr Kastapa czasami publicznie mówi o pewnym failu z Rabbitem, jak weszli gdzieś w dużej instytucji na produkcję. Miał taką, parę razy o tym opowiadał publicznie, więc trzeba mieć świadomość, znaczy ogólnie koncepcja, że te skalowanie jest okej, tylko że znowu dla mnie to jest już troszeczkę przekombinowane.
Dla mnie jest to też przekombinowane. Ideowo ciekawe, bym powiedział.
W szczególności jak zobaczycie sobie na architekturę ten Redis przy okazji, który tam jest.
Tak, bo muszą mieć jakąś tam synchronizację. A odnośnie jeszcze Rabbita, to z faili rabbitowych ja bardzo lubię, już w standardzie kolejkowym jest zrobione tak, że on nie wyłapuje połączeń, które są już martwe, jeżeli klient się nie rozłączył, tylko po prostu jest przeciążony i po prostu nic się nie dzieje.
Nie, chyba już teraz dawno nie widziałem takich fuck-upów, ale to już możemy zostawić ten na razie w spokoju.
Mieliśmy, mieliśmy.
Dobra. To i ostatnie taka ciekawostka. I jestem twojego zdania. Learn more by building your own custom JavaScript framework.
Nie, a powiem generalnie, że to ma sens.
I to ma sens.
Jako projekt na studiach.
Raczej czy wiesz co, projekt na studiach albo jak chcesz złapać, nazwijmy się, większy experience seniority.
Tak, tylko absolutnie tego nie wypuszczaj publicznie.
<laughs> Tak, to jest jedyna rzecz. To jest framework, który możesz go wrzucić do repo na GitHubie, ale go nie promuj. <laughs> Zostaw go z wielką notatką, ja się tu uczę.
Tak, ale idea w ogóle jest dobra, bo przecież pamiętam, jak jeszcze ja się uczyłem kodować, no to przecież była właśnie opcja, że póki czegoś nie zbudujesz, nie zrozumiesz, jak to działa do pewnego momentu, więc to jest
Tak. Tak, napisz własnego CMS-a, silnik blogowy i jeszcze parę innych rzeczy.
sklep internetowy i platformę do e-uczenia się.
<laughs> Tak, klasyki domen, które możesz poznać bez wchodzenia w szczegóły w domenę.
Świetna trójka. Tak. Kto forum nie napisał, ten niech pierwszy rzuci kamieniem.
<laughs> Ale nie, więc ja tak, pierwsza reakcja była, kurde, WTF. Druga reakcja, kiedy zaczynasz się uczyć, raczej powiedzmy sobie, że wchodzisz w takie realne stadium pomiędzy tam juniorem, midem i midem plus. To jest taki fajny, w zależności od tego, na jakiej platformie, w czym klepiesz, ale ogólnie napisanie kawałka jakiejś libki, frameworka, czegoś takiego w języku, którym piszesz, to nie jest aż taka głupia rzecz. Tutaj jesteś zmuszony do użycia czystego waniliowego JavaScriptu i poznania bebechów języka.
Dla mnie bardziej wartościowe jest co innego. Zaprojektowanie API dla ludzi, którzy będą z tego korzystali potencjalnie, nie? Czyli rozdzielenie części frameworkowej od tej części kodowej i użycia biznesowego. To jest tam wartość tak naprawdę, że mówimy, ok, to są moje granice, to jest moje API i tak dalej, dalej. No to jest kawałek wartościowy dla mnie bardziej. To ja mam jeszcze jeden link. W sumie tak teraz patrzę właściwie, że jest to link, który ładnie adresuje nasz problem z last minute. Wpis o load balancingu dla usług, które mogą mieć throttling.
Nie.
Przykład jest na OpenAI, oczywiście zrobiony i tak dalej, i tak dalej.
Inaczej, przepraszam, Microsoft za te, to jest już mój disclaimer. Każda osoba z Microsoftu, która tu publikuje i republikuje, powinna dostać w czapę za to, że trzeba stawiać ileś instancji usługi PaaS-owej, żeby mieć do niej dostęp. Za to powinni dostać w czapę, bo przerzucają na klienta odpowiedzialność za to, że nie mogą wyskalować swojej infry.
Absolutnie tak. Generalnie dlatego to nawet ten element OpenAI-owy tam w ogóle nie powinien być istotny tak naprawdę w tym całym linku, ale to fajnie pokazuje w tym momencie, jak nasz kochany last minute mógłby to rozwiązać w formie inteligentnej zwracania i nawet monitorowania czasów odpowiedzi de facto do konkretnych zapytań, zamiast przerzucania tego na Rabbita, no nie?
Tak.
Także w kontekście jakby tam trzeba usunąć tego OpenAI i patrzeć tylko na kontekst właśnie inteligentnego load balansowania ruchu między różnymi endpointami de facto, między różnymi downstreamami. Więc w tym kontekście ten link ma sens tak naprawdę, cała reszta nie.
Tak, w tym kontekście tak.
Skreślcie OpenAI, bo tam jest robione, że niech się klient martwi, że my dajemy dupy.
Tak, no tak to właśnie wygląda. No i tyle z moich linków.
No dobra, to kończymy. Trzymajcie się, na razie.
Hej.